Witam bardzo serdecznie na kolejnym odcinku. I dzisiaj niespodzianka urodzinowa od Martiny. Dla Martinki przesyłam ogromne serduszka. Bardzo Ci, kochana, dziękuję za przesyłkę. Wszystkich serdecznie zapraszam na kanał do Martinki, a ja tu już otwieram, żeby nie przedłużać. Rozrywam. Odnośnik będzie w tytule na kanał do Martiny, kanał zdrapkowy. Bardzo fajny. Ja tam jestem od dawna i wszystkim polecam. Wyrzucam to, co mamy w środku. Ojeju, jeju, ojeju. Tu już nic nie ma. Jaki fajny długopisik mi się tutaj wyłonił. Ze światełkiem. O proszę, ale fajny. A długopisów nigdy za wiele. Super. Pierwszy raz taki długopis widzę. Ale fajny. Tu są zdrapeczki, zdrapeczki za chwilkę. Tutaj mamy czekoladkę. Milki, wiadomo, Milki to są super czekoladki. I tu mam karteczkę urodzinowa z taką fajną babeczką. Nie, czy to są lody? Lody z bitą śmietaną, no to takie coś jak najbardziej. Lucynko, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, zdrowia, szczęścia i spełnienia marzeń życzy Martina z kanału Mari Mari. Bardzo Ci, Martinko, dziękuję. Karteczka za chwilkę stanie na komodzie. No i mamy zdrapeczki. Paradiso, krzyżóweczka i neonowa trzynastka. Jak tu nic nie będzie, to się, kochana, nie przejmuj. Dla mnie starczyłaby karteczka urodzinowa i ja już się bardzo cieszę, że ktoś o mnie pamiętał i pomyślał. Zaczniemy od tej neonowej trzynastki. Jak będę używała długopisu, to będę o tobie myślała. <laughs> Że to od Martinki taki fajny, no nie miałam świecącego nigdy w życiu. Z numerem drugim, neonowa trzynastka. Szukamy trzynastek. Jest 11, 33, 14, 39, 22, 41, 24, 25, 31 i 43. Trzynastki nie ma, ale to nic. Nie przejmujmy się. Karteczka jest najważniejsza. W tym kolorze jeszcze nie drapałam krzyżówki XL z numerem 24. Właśnie widzę, że na kanałach się ten kolor pojawia, ja jeszcze go nie miałam. W bonusie listwa. A my szukamy literki P.
Jest tu. Nie widzę więcej. I po drugiej stronie P jest tu. Może tą stroną pójdzie szybciej. Nie widzę więcej. Dobra, kolejna literka to E. W bonusie nie ma. Na pewno będę omijać, ale wybaczcie. Tak się niestety zdarza, że się gubi. Ale może od weekendu będę lepiej widziała, bo zdecydowałam się iść do okulisty, bo też czułam, że coś tutaj już nie tak. Już nie chodzi o to gubienie, bo to tam jest norma u każdego, ale czułam, że już po prostu gorzej mi się czyta małe literki. No i pani okulistka stwierdziła, że tak, pani Lucyno, czas na okularki, czas na dodatkowe oczy. Literka K. Także zobaczymy, czy będzie mi to lepiej szło i nie będę gubiła, jak sobie założę okulary. No właściwie takie dokuczliwe komentarze jak były, to właśnie też niektórzy pisali, że pora iść do okulisty. No ale akurat nie tym się sugerowałam, tylko sama po prostu chciałam w sklepie przeczytać skład jakiegoś produktu. O, niestety takie maleńkie, nie dało się tego przeczytać. Czy ulotki w lekach to jest coraz mniejsze. Chociaż ja te ulotki bardzo rzadko czytam. <laughs> Tak naprawdę. V i L. No wtedy może się w przyszłym tygodniu niektóre osoby nie będą na mnie denerwowały, że gubię. V i L. Tu jeszcze L. A tej V-ki ja nie widzę wcale. Tu jeszcze było P O. Dobra, następna litera to O. Patrzcie, nie ma nic w bonusie. Literka O występuje. O, O, to O. I po drugiej stronie litera O występuje. Dobra. Kolejna literka. Dzięki Martince mogę sobie ten nowy kolor podrapać. A to jest fajne takie podrapanie i przetestowanie zdrapek z innej miejscowości. Literka N jest tu, jest tu i tu i jeszcze tu.
I teraz W. No, pierwsza litera w bonusie jest W. I druga strona, literka jest W tutaj i tu. Dobra, lecimy z drugą stroną. I. Litera I. Tu, tu, tu i tu. I po tej stronie I. Także chyba w piątek okularki do czytania odbieram. No tylko do czytania, nie do chodzenia na cały czas. Tylko do czytania. No i do drapania. <laughs> Na pewno będę zakładać. I wydaje mi się, że będzie lepiej. I po drugiej stronie literka U. Ok, więc ja tu jest. Dobra. Literka Y. Nie ma, a po tej stronie literka Y jest raz. I jest pierwszy wyraz wylew. No dobra. Kolejna to S. Literka S. S, S, S. Dobra. I po tej stronie jest tu S. Tu, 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 tu. Trochę tego było. Następna literka to J. J widziałam. Tu jest J, tu jest J. I po drugiej stronie J tu. I jest J tu. Teraz literka A. A tu trochę wyczyści teren, ale nic to nowego nie tworzy. I po drugiej stronie literki A tu. Tu się tworzy panna wyraz drugi.
I wszystko. No, w bonusie brakują tylko dwie. Literka F. Tu się tworzy elf i alfa. Od razu dwa wyrazy. Tu jeszcze było W. Dobra, i po tej stronie literki F nie ma wcale. Następna to G. No to już bonusa nie będzie. Literka G jest tu. I po tej stronie literka G jest tu. I ostatnia to H. Na koniec dali takie fajne literki, które tutaj nic nie stworzą. Tu literki H też nie ma. Literki kontrolne O, A i P, ale to nic. Podrapałam sobie krzyżówkę nie dość, że z innej miejscowości, to jeszcze w innym kolorze. I jeszcze Paradiso z numerem 23. I tu szukamy sobie pomarańcz i motyl. Tu jest motylek. Tu jest motylek. Pomarańcz. I tu jest motylek. Kolejne dwa to latarnia i liść. Jest latarnia. Tu jest liść. I tutaj nie ma. Palma z liściem mi ciągle się myli. Termometr i bluzka. Tu jest termometr. Tu jest termometr. A tu jest bluzka. Ośmiornica i flaming. Jest ośmiornica. Tu jest ośmiornica, tu jest flaming. I na dole ośmiornica i flaming nie ma. A tu jeszcze była latarnia. O, znalazła się. Teraz mamy falę i palmę. Tu nie ma, tu nie ma. Fala, palma.
Tu jest fala i na dole jest palma. I to wszystko. Kolejne symbole to ryba i okulary. Jest rybka, okulary, okulary z rybą i tu są jeszcze okularki. Następne to arbuz i nuta. Tu jest nutka, arbuz, arbuz, nutka, więcej nie ma. Kostium i shorty. Kostium. Tu są shorty, tu są shorty. Tu się znalazł arbuz. Kostium i shorty, tu są shorty. Dobrze. Parasol i rozgwiazda. Tu jest rozgwiazda. Tu mamy grzybka i rozgwiazda. Dobra. I kolejne napój i kotwica. Napój i kotwica. O, napój daje linię. Dyszkę. Tu jest kotwica. Tu mamy napój, tu mamy kotwicę. Tu jeszcze była fala, ale jest dyszka. Numerek 23, Paradiso Szczęśliwy. Bo kapelusza nie było. Deska, słońce, krab, mewa, wiadro. No to chyba nic więcej tu nie ma. Kontrolne, sprawdzamy. BB. I to się zgadza. Także szczęśliwa zdrapeczka od Martiny. Na odnośnik w tytule zaglądajcie, klikajcie, zaglądajcie na kanał do Martiny. Ja mam wygraną zdrapkę, piękną karteczkę, słodką czekoladkę i fajny długopisik ze światełkiem. Super, na pewno będzie używany. O, patrzcie, jak fajnie świeci.
Super. Bardzo Ci, Martinka, jeszcze bardzo dziękuję. Jeszcze raz przesyłam dla Ciebie ogromne serduszka. Zdrapeczkę postaram się pomnożyć, a czekoladka za chwilę będzie schrupana. Pięknie wszystkim dziękuję za obecność i serdecznie zapraszam na kolejne odcinki. Do usłyszenia, do zobaczenia. Miłego dnia. Pa!